Okej, słuchajcie, kochani, no dobrze. Poproszę Was teraz, możecie wyłączyć sobie kamerki, możecie wyłączyć mikrofony, żeby we własnej przestrzeni, w ciszy, spokoju znaleźć sobie przyjemne, wygodne miejsce, ułożyć się w komfortowej pozycji, zamknąć oczy, wziąć głęboki wdech, zrobić wydech. I jeszcze raz zróbcie głęboki wdech, zróbcie wydech. I jeszcze raz głęboki wdech. Zatrzymajcie na chwilę powietrze i zróbcie długi, przyjemny wydech. Tak. Skupcie uwagę na swoich powiekach. Pozwólcie sobie na przyjemną relaksację. Poczujcie, jak z każdym wdechem wasze powieki przyjemnie się rozluźniają, relaksują. Każdym wdechem relaksują się jeszcze bardziej. Poczujcie, jak wasze powieki przyjemnie się rozleniwiają, jak są przyjemnie zrelaksowane. Skupcie teraz uwagę na waszych powiekach. Poczujcie, jak są przyjemnie rozleniwione i zrelaksowane. I przenieście uwagę z waszych powiek na czubek swojej głowy. I kiedy poczujecie ten przyjemny stan relaksacji na czubku swojej głowy, rozprowadźcie go po całym swoim ciele, od czubka głowy aż po końce palców stóp. Poczujcie, jak relaksuje się wasze czoło, policzki, żuchwa. Poczujcie przyjemne rozluźnienie w waszych barkach. Poczujcie, jak rozluźniają się wasze dłonie, miednica, uda, łydki i stopy. Poczujcie ten przyjemny stan rozluźnienia w całym swoim ciele. Pozwólcie sobie na ten przyjemny stan relaksacji.
aby zagłębić się w waszej wewnętrznej przestrzeni, waszej wewnętrznej istocie. Dlatego poproszę Was, żeby z każdym oddechem rozluźniać się jeszcze głębiej. I za chwilę, kiedy policzę od 10 do 1 i powiem 1, znajdziecie się w przyjemnej przestrzeni. I kiedy tak leżycie i przyjemnie się relaksujecie, ja zaczynam odliczać. 10, 9, 8. Pozwalacie sobie na jeszcze głębszą relaksację. 7 razy bardziej. 6, 5 razy głębiej. 4, 3, bo za chwilę, kiedy powiem 1, wejdziecie do specjalnego pomieszczenia. Będzie to pomieszczenie i można je nazwać pomieszczeniem bądź przestrzenią uzdrawiania. 3, 2, jesteście już coraz bliżej. 1. Jesteście tam, jesteście w tej przecudownej przestrzeni uzdrawiania. I rozejrzyjcie się dookoła. Zobaczcie, jak rozpościera się przed wami przecudowny ogród i widzicie go coraz wyraźniej, coraz piękniej. I zobaczcie teraz piękną polanę, na której rośnie trawa. Dookoła być może są jakieś drzewa, rozejrzyjcie się w tej przestrzeni. Ale kiedy tak się rozglądacie, to zobaczcie, że pośrodku tej polany rośnie kwiat. Jest tam jeden, jedyny kwiat. I poproszę Was teraz, aby podejść bliżej do tego kwiata.
Ten kwiat, który tam rośnie, jest symbolem waszego wewnętrznego dziecka. To jest wasza wewnętrzna istota. I podejdźcie do tego kwiatu i zobaczcie, jak ten kwiat wygląda. Czy jest pięknie, soczyście zielony, ma cudowne, zielone i soczyste liście. Czy ma piękną, zdrową łodygę, a przede wszystkim, czy kwitnie w pięknych kolorach, w cudownej energii. Sprawdźcie dokładnie, jak ten kwiat wygląda. Kiedy tak na niego patrzycie, na ten kwiat, który jest symbolem waszej wewnętrznej istoty, poczujcie tą energię, którą ten kwiat chce wam przekazać. Poczujcie energię tego kwiatu i wypełnijcie się tą energią w całym swoim ciele. Poczujcie, czy ten kwiat czuje się kochany, doceniany, czy zasługuje na wszystko, co dobre, na miłość, na szczęście, spełnienie. I kiedy tak już czujecie energię tego kwiatu, to zobaczcie, jak on wygląda, jak wyglądają jego liście, łodyga i sam kwiat. Czy jest małym pączkiem, czy jest rozwiniętym, pięknym kwiatem. Poczujcie, czego temu kwiatu potrzeba. Być może trzeba go uzdrowić. Sprawdźcie to teraz. Kiedy już wiecie, kiedy czujecie to, czego potrzebuje wasz kwiat, ta wasza wewnętrzna istota, to wasze wewnętrzne dziecko.
Sprawdźcie, czy być może trzeba ten kwiat uzdrowić. Jeśli tak czujecie, że ten wasz kwiat, ta wasza wewnętrzna istota czuje uzdrowienia, to wyobraźcie sobie teraz, że najlepszym, co możecie dać temu kwiatu, najlepszym, co może go uzdrowić, jest wasza miłość. I wyobraźcie sobie teraz, że trzymacie w prawej dłoni żółtą konewkę. Zobaczcie jej rozmiar i wyobraźcie sobie teraz, że w tej konewce jest wasza miłość do waszej wewnętrznej istoty, do waszego wewnętrznego dziecka. I poczujcie, czy faktycznie ta miłość tam jest. Czy ta miłość jest w tej konewce. Bo tylko miłość może ten kwiat uzdrowić. Jeśli poczuliście, że jednak tej miłości tam nie ma lub być może jest zbyt słaba, to wyobraźcie sobie teraz istotę, którą kochacie najbardziej. Wyobraźcie sobie kogoś bliskiego, kogoś z rodziny, być może jest to dziecko, być może jest to rodzeństwo, być może jest to jakieś zwierzę. Wyobraźcie sobie tą istotę, którą kochacie najbardziej. I wyobraźcie sobie, poczujcie tą miłość, którą tą istotę darzycie. Poczujcie tą miłość teraz w waszych sercach. I możecie sobie położyć lewą rękę na waszym sercu i możecie spróbować tą miłość poczuć. I kiedy ją poczujecie tak bardzo głęboko, że jesteście w stanie rozprowadzić ją po całym swoim ciele, to wypełnijcie tą miłością waszą konewkę i podlejcie ten kwiat, który jest waszym wewnętrznym dzieckiem, waszą wewnętrzną istotą, najcudowniejszą i taką, którą należy kochać najbardziej, bo to właśnie wy To ta istota potrzebuje najwięcej miłości od Was. I kiedy tak tą konewką podlewacie Waszą miłością wasze wewnętrzne dziecko, ten kwiat, który jest jego symbolem, to sprawdźcie, jak ten kwiat wygląda, czy zmienia swoją postać, czy zaczyna się pięknie zielenić, być może zaczyna rosnąć. Zobaczcie, czy rozwijają się na nim pączki nowych kwiatów. Zobaczcie, jak te pączki się rozwijają w cudownych kolorach. I zobaczcie, jakie są to kolory i zapamiętajcie je. I kiedy tak podlewacie przez cały czas waszą miłością wasze wewnętrzne dziecko, obserwujcie, jak wzrasta, jak kwitnie, jak rośnie, jak wypełnia się waszą miłością. I kiedy już osiągnie cudowny stan, ten wasz kwiat, wasze wewnętrzne dziecko, to zobaczcie, jak powoli zaczyna zamieniać się w cudowną energię, jak przestaje już być rośliną, a zamienia się, przechodzi w cudowną postać, w postać pięknej energii. I być może jest to kula światła, być może jest to kształt przypominający serce, a być może jest to energia kwiatu. Jakkolwiek to widzicie, to to jest dobre. Zobaczcie ten kolor. Zobaczcie tą energię i wyciągnijcie wasze dłonie do tej energii, która jest waszym wewnętrznym dzieckiem. I przyjmijcie tą energię do waszych serc.
Poczujcie, jak ta energia integruje się z wami. Poczujcie tą wypływającą z tej energii miłość i obdarzcie ją waszą miłością. Wypełnijcie tą energią całe swoje ciało. Od czubka głowy aż po końce palców, dłoni i stóp. Poczujcie tą cudowną energię w waszym ciele. I kiedy tak się integrujecie z tą cudowną energią, weźcie głęboki wdech. Zróbcie wydech. I jeszcze raz zróbcie głęboki wdech. Poczujcie to cudowne wypełnienie w całym waszym ciele. I jeszcze raz zróbcie głęboki wdech, wypełniając całe swoje ciało tą cudowną energią. I jeszcze raz głęboki wdech. Poczujcie, jak ta energia wypełnia wasze ciało do tego stopnia, że aż zaczynacie nią błyszczeć. To wasza wewnętrzna istota, która zawsze jest przy was, która karmiona jest waszą miłością i to od was zależy, ile miłości jej dacie, tyle otrzymacie. I jeszcze raz weźcie głęboki wdech, wypełnijcie całe ciało tą energią, cudowną energią miłości, do tego stopnia, że zaczynacie nią błyszczeć, bo za chwilę, kiedy policzę od 3 do 1 i powiem 1, wrócicie do tu i teraz, do waszych miejsc i otworzycie oczy. A zatem jeszcze raz głęboki wdech i wydech. 3. I jeszcze raz. 2 i 1. I wypełnieni tą cudowną energią miłości wracacie do tu i teraz. Możecie otworzyć oczy.